W miastach na prawach powiatu prace społecznie użyteczne organizuje się na wniosek ośrodka pomocy społecznej skierowany do dyrektora właściwego Powiatowego Urzędu Pracy. Natomiast w gminach podstawą organizacji prac społecznie użytecznych są porozumienia zawarte między starostą a gminą, na rzecz której prace społecznie użyteczne będą wykonywane. Prace społecznie użyteczne mogą być wykonywane w jednostkach organizacyjnych pomocy społecznej, organizacjach lub instytucjach statutowo zajmujących się pomocą charytatywną lub na rzecz społeczności lokalnej.
Prace społecznie użyteczne jest to forma pomocy adresowana głównie do osób bezrobotnych, bez prawa do zasiłku, które jednocześnie korzystają ze świadczeń pomocy społecznej. Yy, Osoby takie mogą być skierowane do wykonywania tych prac w wymiarze do dziesięciu godzin tygodniowo na terenie gminy, w której przebywają bądź zamieszkują.